Widzowie, w poprzednim odcinku Grześ najadł się trujących grzybów i zaczął mega odwalać. No zresztą oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie. I słuchajcie, kończyła się akcja na tym, że Grześ gdzieś wybiegł, poleciał gdzieś tam, nie wiemy, co się z nim w ogóle dzieje. Doma, masz jakiś pomysł?
Tak, weźmy tę miotłę, która stoi za nami, weźmy ją przed siebie i szukajmy Grzesia, bo on może być niebezpieczny.
No. Dobra, to Doma trzymaj, bo ty jesteś silna, to dasz sobie z nim radę.
Idziemy na dwór.
Dobra. Grzesiu!
Grzesiu!
Mamy więcej grzybów!
Tak, niż te, które zjadłeś do tej pory.
Bo on ogólnie, widzowie, ma obsesję na punkcie grzybów. Cały czas chce jeść więcej. Chodźmy tam, wejdziemy chatę dookoła. Czy on gdzieś tutaj jest? Wypatrujcie go, bo on może nawet w krzakach gdzieś siedzieć. Widzowie, on cały czas mówi, że chce zjeść coraz więcej grzybów. Nie wiem w ogóle czemu.
Ej, coś smyrnęło w tym krzaku.
Tak, tam się coś
Tam?
Ja idę pierwsza, bo ja mam miotłę.
rusza, tam się coś rusza. Tak, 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 tak.
Grzesiu, to ty?
On może być niebezpieczny, więc uważajcie. Ej, jest tam, patrz!
Jest tam, jest tam, widać. Co on ma na głowie?
Grzesiu, czy wszystko okej?
Tak, wszystko w porządku, idźcie stąd.
Co ty robisz, stary?
Rosnę!
Jak rośniesz?
Jak rośniesz?
To już mnie przeraża.
Tak samo jak grzyby rosną.
Ty już nie urośniesz.
Zobacz na mój cień, jestem grzybem!
No faktycznie.
Jestem grzybem!
Skąd ty masz taką czapkę grzyba, stary?
Nie jesteś grzybem, jesteś człowiekiem, wyłaź stamtąd.
Jestem grzybem! Nie denerwuj mnie!
Nie no, Grzesiu, weź przestań. Chodź z
Chodź
Nie chcę wam się
nami.
do domu.
Chodź z nami.
pokazać, ja nie mogę wam się pokazać, bo moja...
Ej, ja no widzę, że ci coś wyrosło na głowie, stary, że masz normalnie jakąś taką, tak, wiesz, taką czapkę grzyba, nie?
Kopułę. Ej, dobra, Grzesiu, słuchaj, na dworze jest dużo niebezpieczeństw, mogą cię zjeść robaki, a w domu nie ma robaków.
Bez kitu, chodź do domu, stary.
Musisz iść do domu.
Ale tu jest mój brat.
Co ty...
Grzesiu!
Chciałem, że będziecie się śmiali ze mnie.
Nie, Grzesiu, jak jesteś grzybem, to
Co ty masz na...
Nie śmiejcie się!
mówię ci serio.
Nie śmiejemy się, stary.
Zjedzą cię tu robaki.
Nie śmiejcie się, już naprawdę nie daję rady. Mój brat grzyb rośnie na drzewie i nazywa się Huba. Powiedział mi w tajemnicy, że też będę taki duży jak on. Naprawdę.
Ale co ty masz na twarzy w ogóle?
To jest grzybnia.
Grzesiu, czy na pewno jest wszystko w porządku? Czujesz się ogólnie dobrze? To jest po prostu wizualne.
Zobacz na mnie, stary, ja się cały zmieniam w grzyba i zaczynam czuć z nimi symbiozę.
No widzę, no!
Wiesz, co to oznacza? Że słyszę to, co one czują. Słyszę to, co mówią.
Czyli ty stajesz się częścią grzybni.
Tak.
Bo jakby grzyby, słuchajcie, grzyby są połączone wszystkie jakby w, w jeden system neuronowy.
Jeden system.
I to się nazywa właśnie grzybnia.
Dosłownie. Nie podchodźcie tu.
Czemu? Ej, czy ty coś wyżygałeś?
Odkleja, coś mi się odkleja.
Co ci się odkleja?
Co ci się odkleja, Grzesiu?
Głowa? Grzesiu, co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
Co on zrobił? Co on zaraził grzybami szafkę.
Zobaczcie, on... Tak! Ej, on rozplantował więcej grzybów.
To wychodzi Biedronka.
Stary, on nam zagrzybia chatę!
Stary...
Ej, cały nasz dom zamienia się w las.
Tak.
Tu Biedronka normalnie chodzi.
Zobaczcie na to.
Co ty robisz? Ej, odłóż,
Widzicie to?
Stary, odłóż ten nóż!
odłóż to,
Stój.
Odłóż to.
odłóż to, odłóż to.
Trzeba to pochować. Tym ścinają grzyby. Nie można ścinać moich grzybów, moich braci. Ja to chowam.
Ale ty sam dzisiaj ścinałeś grzyby.
Nie mów tak! Nie ścinałem żadnych grzybów, rozumiesz? Noże.
Nie ma już noży.
Nie ma żadnych noży, tylko te mieliśmy.
No to macie szczęście.
Nie, no nie wierzę.
Ej, dobra, trzeba wziąć te noże z powrotem do kuchni, bo tutaj powinna być e, szafka na leki.
Co?
Co jest?
Kolejne grzyby? Co jest?
Ej, czyli wszystko, czego dotknie, zamienia się w grzyby.
To mega niedobrze. Już wiem, co on ma. On ma pleśniawki.
Purchawki.
A nie pleśniawki?
Nie no, pleśniawki też. Ej, no on jest chodzącą grzybnią. On wszystko, czego dotknie, zamienia w grzyby.
Otwórzmy biznes. Jak on wsadzi rękę do...
Nie, doma, trzeba go uratować, no. Nie możemy sobie zarabiać z czegoś nieszczęścia.
Mielibyśmy nieskończoną zupę grzybową.
Dobra, Doma, bo ty tutaj nie widzisz problemu w zagrożeniu. Pamiętasz The Last of Us? Pamiętasz te grzyby, które opanowały cały świat?
Zombiaki powstały przez to.
No właśnie, Doma, tutaj nikt nie robił żadnych biznesów z grzybami.
Trzeba go zlokalizować. Grzesiu, gdzie jesteś?
Może tutaj jest.
Jest, patrz, widzę go.
Co on robi? Ej, czy go odcięło już?
Uciekł.
Grzesiu!
Nie, no nie wierzę, co się z nim dzieje.
Grzesiu, wstawaj!
Co?
Się,
Co?
Chodź!
się dawaj.
Chodź, Grzesiu! Czy jest ci chociaż trochę lepiej może? Czy schodzi z ciebie te zatrucie?
Jest, jest dużo lepiej, naprawdę, już się czuję naprawdę prawdziwym grzybem. Jest dużo lepiej.
Nie, no to nie jest lepiej, stary!
To nie jest lepiej.
No jak to nie?
Musimy mu jakoś pomóc.
Wy chcecie mnie zabić, wiedziałem o tym od dawna.
Grzesiu, zabieramy cię do szpitala.
Do żadnego gara się nie dam wrzucić wam, stwory przedziwne!
Co?
Co?
Co wy macie na sobie? Kim wy jesteście? Ja! Pomocy!
Co? O czym on gada? Co robimy, stary?
Wydaje mi się, że jedynym rozwiązaniem będzie ściągnięcie mu spodni.
Zdejmijmy mu spodnie! Co ty gadasz, stworze przedziwny? Żadne spodnie! Nie dam zdjąć sobie spodni! Aaaa!
Ej, Grzesiu, co się dzieje, no?
Czekaj, bo mnie brzuch boli strasznie.
Nic takiego nie mówimy.
O, stary!
Nie!
Nikt nie zrobiłeś tego, stary!
Nikt nie zje pieczarki!
Nie! Gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? Ja zamknąłem na chwilę oczy, bo nie mogłem na to patrzeć.
Uciekł.
On zrobił kupę pieczarkami. Słuchajcie, musimy położyć kres temu, co się tutaj dzieje.
Słuchajcie, to nie jest śmieszne, musimy mu pomóc i wydaje mi się, że jedynym rozwiązaniem będzie zrobienie z niego zupy grzybowej i wrzucenie go do basenu.
No. Myślisz?
Tak.
Stary, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To jak on się utopi?
Mam lepszy pomysł, wrzućmy go do basenu i wrzućmy tam tabletkę na chlor. Może to go odgrzybi.
Może tak zrobić.
Dobra, to let's go.
Let's go. Dobra, dawaj.
Ja już mam tego dosyć. Gdzie on znowu i...
A.
Zniszczę was! Jesteście potworami!
Szybko, szybko, szybko!
Ej, odwaliło mu!
Nie.
Goni nas, dawajcie, dzida lubka!
Ej, go! Ej, przez balkon, stary!
Jesteście potworami! Widzę to!
Dawaj, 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 dawaj!
Chcecie mi zrobić krzywdę!
A, stary, szybko, szybko, szybko.
No dobra. On nie wie, jak się drzwi otwiera, zapomniał już. Ej.
Dawaj, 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 chodźcie tu szybko.
Z niego wypada jeszcze więcej grzybów, one są wszędzie.
Co? Szybko, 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 chodźcie tutaj.
Dobra, to są grzyby z Grześka.
Co robimy? Słuchajcie, on już wpadł w jakąś psychozę chyba, nie?
To jest mister G, mister Grzyb.
Mister Grzyb to jest.
Całe życie zjadacie grzyby! Teraz za to zapłacicie!
Uciekaj!
Na dwór, na dwór, na...
Na dwór, na dwór, dobra, szybko, szybko, bo cię goni!
Dobra.
Ej, musimy go jakoś powstrzymać, nie?
Rzuć w niego piłką.
Serio. Tak zrobię, jak podejdzie. Ej, ma...
Dobra, podniósł tego grzyba, którym rzuciłam.
Dziękuję ci za moje jedzenie, najkochańsze.
On się nie może opanować. Przestań jeść te grzyby!
On je w ogóle grzyby, które spadły z niego.
Ej, cały czas jest coraz więcej tych grzybów.
Jest samowystarczalny. On hoduje grzyby i je grzyby. I wtedy jest jeszcze większym grzybem.
Tak. I przez to jest taki wściekły, bo już mu odwala od tych grzybów wszystkich, które zjadł.
Dobra, co robimy, żeby go unieszkodliwić?
Dobra, musimy go powstrzymać, żeby on nie jadł więcej tych grzybów, bo to jest jedyny sposób, żeby go odmienić chyba, żeby przestał jeść te grzyby.
Mhm.
No nie, no patrzcie, co on robi. Skąd on tyle tych grzybów wziął?
Jeszcze więcej grzybów. Skąd ty tego tyle masz, Grzesiu?
Cześć! Ty cały czas patrz, jak on je wcina normalnie.
Cały czas żre grzyby.
Patrz! Pierdziele!
To są moje dzieci!
A, stary, szybko!
Co? Dobra. Patrz, on nie wie, co się dzieje za bardzo. Ej, nie wolno! Nie wolno!
Zostaw nas!
Co on robi? Zostaw te grzyby! Ej, on z grzybami!
Ej!
Teraz zamienić! Co on robi?
O nie! Nie! Wbił grzyba złotego!
Nie! To była nasza nagroda!
I dalej patrz!
Nie łap ich! One...
O! Trafił mnie! Zapłacisz za to! Króla grzybów atakujesz!
Byłeś jeszcze pieczarę!
O! Nie w jaja!
O! Dobra, ostatnia! O! O! Dobra, uciekamy stąd, to dawajcie! Dawajcie tutaj, trzeba obmyślić w końcu ten plan. Serio.
Słuchaj, ten dom już pachnie grzybami.
No, cały dom się zmienił w grzybnię przez tego Grzesia. Dobra, słuchajcie, co robimy, nie? Bo tak, trzeba go jakoś faktycznie odmienić. Wydaje mi się, że go trzeba jednak wrzucić do basenu.
Stary, mam pomysł. Zróbmy ścieżkę z grzybów, która będzie prowadziła do basenu. Go tam wepchnijmy.
No, to jest dobre, no, no, no.
O, to jest dobry pomysł.
Pytanie, co jak on się znowu na nas rzuci? Co wtedy zrobimy?
Nie, stary, wydaje mi się, że jak on zobaczy grzyby, wszystko...
Ale on już jest w szale, stary, on już nie wie, co robi nawet.
Stary, jak on zobaczy grzyby, to nic nie będzie miało znaczenia. Mówię, na sto procent to zadziała.
Weźmy w razie coś do obrony.
Patrz, tu jest pies. Wiesz, co to oznacza?
Psy jedzą grzyby.
Nie, grzyby boją się psów, bo psy robią siusiu na grzyby.
A, czy mamy teraz jeszcze obronę? Czekajcie, wezmę jeszcze tego kurczaka, żeby go odstraszać tym.
Zróbmy to, może zadziała.
No, dobra, to dawajcie, idziemy do niego.
Dobra.
Ej, gdzie on jest?
Przed chwilą tutaj siedział.
Co się stało?
To są jego buty.
Patrz, co on zrobił w ogóle?
Spodnie! Co jest? Jak on się
Spodnie, skarpety i
On się
rozebrał?
buty.
rozebrał!
On się rozebrał jak do zrobienia TikToka. Wchodzisz w to miejsce i masz buty, tu masz skarpety i tu masz spodnie.
Ale to najpierw skarpety, a potem buty. Ale dobra, słuchajcie, wiecie co, ja mam pewną teorię.
A.
On się zamienił w grzyba oficjalnie. Przecież grzyby nie noszą żadnych ubrań.
Bez kitu. Ej, ale gdzie on jest?
Ale gdzie on poszedł w takim razie?
Mm, na dwór znowu? Nie wiem. Gdzie on może być? Dobra, wiecie co?
Dobra.
Wykorzystajmy moment, że go nie ma i ułóżmy tą ścieżkę z grzybów do basenu.
Dobra.
Dobra, go.
Widzowie, zrobiliśmy tutaj ścieżkę, mamy kurczaka, którym zwabimy Grzesia. To miejsce, on pójdzie po ścieżce tutaj, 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 tam, tam jest jeden grzybek, którego on będzie chciał zjeść i my go wtedy wepchniemy do basenu. Teraz tak, masz psa?
Mam...
Dobra, robimy teraz tak. Walę kurczakiem, chowamy się za winklem i czekamy, aż tu przyjdzie.
Dobra.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dawajcie. Ej, w ogóle tu jest grzyb kolejny.
Pół, cały ten dom grzyb.
Idzie, idzie, patrz.
Jak?
Grzyby! Gdzie są moje grzyby? Grzyby! Potrzebuję grzybów. Grzyby!
Ej, on już stracił wszystkie zmysły.
Ile grzybów? Ile jest grzybów tutaj? A! To jest raj! A! Grzybek! Grzybek!
Nie, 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 nie!
Grzybek!
Co jest? Ile grzybów się...
Gdzie jest? Co to za szata? Zabierzcie to!
Patrz, ile grzybów się z niego wysypało!
Grzesiu!
Co jest?
Gdzie ja jestem? Czemu nie jesteśmy na grzybach? Przecież byliśmy na grzybach, co jest?
Ej, on nic nie pamięta. Udało się przywrócić Grzesia, więc widzowie, zostawcie lajka, suba, widzimy się w następnym odcinku. Elo!
Tu są grzyby normalnie!
Nie, jest tego!